dwudziestego drugiego czerwca. Czas trzykrotkowy. Piękności moje. Pojadę troszkę po nich, żeby pokazać. Mam ich bardzo dużo. W różnych kolorach. Szczególnie podobają mi się cyklamenowe i fioletowe. Pokażcie się, pokażcie. Oto one. Moje bajkowe śliczności. Zrobię zbliżenie, a już się bardziej nie da. No jesteście po prostu cudowne. Moje śliczne ukochania. Każda się do mnie uśmiecha. O, te niebieskie z tymi żółtymi pręcikami. Cudziaki. Cudziaki. No. Piękne. Piękne moje ukochane cudziaki. Śliczne. Jeszcze pojadę tam dalej, trochę szybszy będzie zjazd na białe. No, pokażcie się. Śliczne. Chyba najbardziej lubię te białe jednak. Hmm. Oczywiście zżerają je również ślimaki. W tym roku ślimaki zjadają wszystko, wszystko lubią. Nie ma ich ulubionych jak do tej pory. To były hosty na przykład. No, tego by było na tyle. Moje cuda z bliska. Maksymalne zbliżenie. Oj, zaczyna padać. Chyba muszę się ewakuować. To ciąg dalszy będzie kiedyś. Lecę, <laughs> bo już mi w obiektyw wyłazi deszcz.